Dzień dobry, kochani. Cześć, kochani. Bardzo jest mi miło, że jesteście i super miło jest mi Was przywitać tutaj w pierwszym odcinku mojego podcastu. Ale bardzo się cieszę również ze względu na to, że dziś są moje urodziny. 24 października 1997 rok. Dokładnie 27 lat temu przyszłam na świat o godzinie 10:40 w mieście Świdnica na Dolnym Śląsku. I pomyślałam, że chciałabym się z wami podzielić rzeczami, które wiem po tym czasie, które są dla mnie istotne. Zakładam, że jakbym nagrała ten odcinek, nie wiem, 3 miesiące wcześniej czy 3 miesiące później, to wyglądałoby to może trochę inaczej, ale rzeczywiście to są takie kwestie, które są dla mnie bardzo istotne w tym momencie i które mi przychodzą po prostu od razu na myśl, jak myślę o rzeczach, które wiem. Niemniej, to, że to wiem, nie znaczy, że zawsze się do tego stosuję. No nie jest takie proste. I pierwsza właśnie z tych kwestii to jest, ona się łączy z pewną historią, z historią w ogóle, dlaczego tutaj dla Was nagrywam. Więc to będzie story time. Story time. Słuchajcie, na początku jakoś tego roku odezwał się do mnie ktoś, kto zaproponował mi, czy nie chciałabym właśnie czegoś nagrywać. Wiecie, nigdy wcześniej nie miałam takiej ochoty, nie widziałam siebie w ogóle w tej roli, nawet o tym nie myślałam. Ale bardzo się ucieszyłam. Jakoś zaczęliśmy cały ten proces, dużo o tym rozmawialiśmy, spotkaliśmy się, miałam nawet takie nagranie próbne z kimś, w sensie, że miałam gościa, słuchajcie, miałam gościa. Też nigdy nie przeprowadzałam wywiadu. To był prawie, no to był trochę wywiad. Nigdy tego nie robiłam. Ja zresztą byłam z nimi całkowicie transparentna. Mówiłam, że ja nie mam doświadczenia, nie mam pojęcia, jak to się robi i uwierzcie mi, przed tym pierwszym nagraniem byłam naprawdę przerażona. Albo inaczej, nie byłam przerażona. Byłam obsrana. Wydawało mi się, że poszło to całkiem nieźle, przynajmniej ja byłam z siebie zadowolona. Albo może była bardziej właśnie to kwestia tego, że byłam z siebie zadowolona, że w ogóle to zrobiłam. <laughs> Bo byłam bliska tego, żeby powiedzieć nie dziękuję, jestem chora, nie przyjdę. I jak to nagraliśmy, to... Czekajcie, patrzę, czy wszystko się nagrywa, bo jeszcze powoli to ogarniam. I jak to nagraliśmy, to później, wiecie, zapytałam, jak tam, hej, co tam? Chciałam jakiś feedback. No tak jak powiedziałam, nigdy tego nie robiłam.
I nie dostałam odpowiedzi. Później znowu zapytałam i znowu była cisza. Dostałam jakąś taką, wiecie, jakiś tam coś tam, co zrobiłam źle i że robimy, i że to się dzieje, ale coś tam, coś tam. Znowu cisza, no i możecie sobie wyobrazić, jak to wyglądało. W pewnym momencie po prostu przestałam pytać, bo to trwało. To jest też coś, czego nauczyłam się po 27 latach, że jeśli zadajesz komuś bardzo konkretne pytanie i nie dostajesz odpowiedzi, to brak odpowiedzi to też odpowiedź i zazwyczaj po prostu tą odpowiedzią jest nie. Trochę było mi, wiecie, tak trochę było mi przykro, bo symultanicznie byłam też w procesie castingowym do takich dwóch projektów i w jednym chyba rzeczywiście byłam mocno brana pod uwagę, bo przeszłam, wiecie, kilka etapów, że tam reżyser, później ktoś tam, aktor. No i tam też nie dostałam odpowiedzi, ale to akurat w ogóle mnie nie dziwiło, bo tak to jest w tym moim zawodzie, że nikt ci nie daje nigdy znać, co jest mega słabe i trochę miałam nadzieję, że w tym przypadku będzie to wyglądać odrobinkę inaczej. Plus każdy z nas chyba kiedyś przeżył ghosting i wiecie, to nic nie kosztuje powiedzieć cokolwiek. To nawet nie musi być prawda, jeśli nie chcesz mówić prawdy. Lepiej, żeby była, ale gdybym usłyszała, że hej, że nie mamy na to przestrzeni, że to po prostu nie dla nas, nie masz doświadczenia, ty nam nie pasujesz. Przecież ja bym nie miała nic nikomu za złe. Ja się bardzo cieszyłam, że ja wiecie, że ja w ogóle dostałam taką szansę. Więc mówię, to nawet nie był mój pomysł, słuchajcie. Nawet nie był mój pomysł, więc proszę nie mieć do mnie żadnych pretensji, nie ja to wymyśliłam. I taka jeszcze szybka dygresja. Byłam później u wróżki i ona mi powiedziała, tarota mi stawia, i powiedziała mi, że musi pani mówić do ludzi, więc mówię i traktuję to jako znak, więc co złego, to nie ja. I tak, i wiecie, normalnie bym się bardzo przejęła tym. Zawsze tak było. Bardzo się przejmowałam takimi rzeczami. Bardzo je rozkminiałam, wiecie, overthinking level milion. A co jakbym zrobiła tak? A co jakbym zrobiła inaczej? A jak się będą ze mnie śmiali? A jak oni mnie później zobaczą? I wiecie. Ale tym razem podeszłam do tego z dozą naprawdę spokoju. Co mi się nigdy wcześniej w życiu nie zdarzyło. I aż sama byłam w szoku. I powiedziałam sobie coś, wybaczcie przekleństwo, proszę zatkać uszy, ale to jest komunikat, który do mnie trafia bardziej niż takie głaskanie się troszkę w tej sytuacji. Generalnie staram się być dla siebie łagodna, ale tutaj potrzebowałam i potrzebuję czegoś innego i po prostu powiedziałam sobie, no i chuj.
No i co z tego? No co z tego? No nie wiem, no coś tam pomyślą sobie, powiedzą. Może się wygłupiłam. Co z tego? To na maksa nie ma znaczenia. Za rok nie będę pamiętać pewnie o tej sytuacji, zapomnę masę szczegółów, pomijając fakt tego, że mam pamięć złotej rybki, dosłownie. Mam pamięć złotej rybki. Be. Co z tego? No, słuchajcie, to ani nie świadczy o mnie, a nawet w jakimś tam stopniu może świadczyć o mnie, to nie wiem, no to ja sobie po prostu poradzę, ja wyciągnę wnioski z tego wszystkiego i ogarnę to. I jest masa sytuacji w życiu, które bardzo nie są warte właśnie przejmowania się nimi tak bardzo. Żyjemy na jakiejś, kurwa, przepraszam, skale wędrującej we wszechświecie. Oczywiście to duże uproszczenie, jeśli chodzi o Ziemię, wybaczcie, ale myślę, że rozumiecie, o co mi chodzi. Wszystko będzie dobrze, więc no i chuj. I cieszę się. Może tak miało być. Może dokładnie tak miało być. Może to miało się nie wydarzyć i miałam tutaj być z wami i mówić do was bezpośrednio, tak jak chcę, z mojej cudownej zielonej kanapy. Dlatego hej, wszystko będzie okej. Coś, co myślę, że nie spodziewałam się, że jest aż takie ważne, ale o czym bardzo dużo się mówi, czego cały czas się uczę i nie jest to dla mnie proste. I jakbym miała, wiecie, jakoś to zwizualizować wam, jak to czuję, to jest tak, jakbym pchała taki duży klocek ciężki. Klocek w sensie bryłę, nie kupę. Aż tak źle nie jest. Jakbym go pchała i on rzeczywiście z roku na rok staje się coraz lżejszy, ale nie jest tak, że jest już taki hup, że mogę go tak hup. I chodzi mi o miłość do siebie, o kochanie siebie, o akceptację siebie takiego, jakim się jest. To naprawdę rzutuje na tyle dziedzin życia, na to, jak ja żyję ze sobą, na związki, na relacje z innymi ludźmi, na pracę. Naprawdę, wiecie, jednak jak naprawdę tak siebie człowiek kocha i akceptuje, podejmuje lepsze wybory, jest dużo bardziej sobą. Ja w ogóle bardzo to lubię, to takie zdanie, że Że zmiana to stawanie się jak najbardziej sobą. Ja uważam, że w tym momencie mojego życia jestem jak najbardziej sobą, jak kiedykolwiek byłam i to jest ekstra uczucie i nie mogę się doczekać, co będzie w przyszłości, ale wiem również, że żeby to wszystko się wydarzyło, to <laughs> muszę siebie jeszcze dokochać. I to jest takie troszkę, nie wiem, czy to jest, no i troszkę, znaczy może trochę jest to smutne, no co mam powiedzieć, że nie jest, że się ma jakieś braki w tej kwestii, ale chyba każdemu się przyda trochę miłości do siebie i tego i sobie wam życzę. Bardzo. I wchodząc na pole relacji z innymi ludźmi, czyli relacji romantycznych, przyjacielskich, rodzinnych, ja rzeczywiście zaczęłam dbać o takie relacje, tak wiecie, świadomie do nich podchodzić. Myślę, że to jest kwestia dopiero ostatnich 2 lat. I to jest chyba też kwestia tego, że mi się mózg całkowicie, pamięć złotej rybki, ukształtował. Że poczułam tę zmianę, że właśnie jak przekroczyłam 25 lat życia, to poczułam się naprawdę dorosła i zaczęłam jakoś nagle inaczej patrzeć na niektóre kwestie. I jeśli chodzi o relacje, no to właśnie, to jest niby relacja sama ze mną, ale to też właśnie rzutuje na innych i to jest to, że ja kiedyś nie potrafiłam spędzać czasu sama. O, to jest super ważne. A uwielbiam, teraz to kocham. Kocham spędzać czas sama ze sobą. Uwielbiam spędzać czas z innymi ludźmi. Bardzo mi dużo dają w ogóle, wiecie, interakcje z innymi, ale uwielbiam też być sama. Czerpię z tego ogromną przyjemność. Ja, słuchajcie, pamiętam kiedyś chciałam wejść do kawiarni i nie byłam w stanie, bo tak się bałam. Chciałam usiąść sama na kawę. Nie miałam tej umiejętności w ogóle. Ale pamiętam też pierwszą moją kawę, kiedy byłam na niej właśnie sama, po to, żeby spędzić czas sama ze sobą i poczytać książkę i to było super. I poczułam, że zrobiłam naprawdę olbrzymi krok. Bo jednak jak lubimy spędzać czas sami ze sobą, to nie mamy tej, wiecie, potrzeby przebywania z kimś. Jak chcemy, to to robimy, ale na tyle wartościowy jest dla mnie mój czas własny, że wybieram po prostu ludzi, z którymi chcę spędzać mój czas właśnie. Ja przez jakiś czas, przez 2 lata jakoś ponad, teraz <laughs> byłam singielką i naprawdę bardzo lubiłam ten czas. Myślę, że właśnie ze względu na to, że miałam możliwość, żeby pospędzać go sama ze sobą, żeby nauczyć się siebie, żeby właśnie wiedzieć, jakie są moje potrzeby, co jest też bardzo ważne. I I naprawdę, tak jak powiedziałam, no mówię, no to był... Chciałam poznać kogoś, kto będzie dodawać do mojego życia, bo sama sobie tak dużo dawałam, że wiedziałam, że to musi być ktoś, kto będzie bardzo właśnie komplementował, kto będzie komplementował moje życie. Pomyślałam sobie w pewnym momencie, również niedawno, no w sumie niedawno, jakieś kilka miesięcy temu, że kurczę, że może rzeczywiście ja mam za wysokie standardy, że ja przesadzam, że wiecie, że wymyślam, że sobie wymyśliłam jakieś te rzeczy i że w ogóle świruję, co nie? Że przecież... Ale równocześnie jakoś, wiecie, niedługo po tym doszłam do tego, że kurczę, że to będzie okej. Że jeśli ja mam być całe życie sama, to to jest okej, ale ja naprawdę chcę być z kimś, kto, tak jak powiedziałam, dodaje do mojego życia. Kto spełnia, to nie są wymagania, jakieś takie, wiecie, cechy, wartości osoby, z którą ja naprawdę chcę być, kto jest dobrym człowiekiem, z kim ja się czuję jak sobą po prostu, z kim się czuję totalnie, totalnie sobą. Wiecie, żeby moje życie było po prostu jeszcze fajniejsze niż jest aktualnie, jak jestem singielką. I jak to tak zinternalizowałam, to wtedy poznałam mojego chłopaka, który jest wspaniały. <laughs> Który jest cudowny i uwielbiam go. I jestem bardzo sobie wdzięczna, że te wysokie standardy miałam i mam i tego też wam bardzo życzę. I nie dajcie sobie wmówić, że ktoś wam powie, że no, że tam właśnie wysokie standardy to tam będziecie do końca życia same. No i trudno, albo sami. Trudno. Mierzmy wysoko. No chyba, że macie tam takie, nie wiem, jakieś takie wymagania, że musi mieć brązowe oczy, tyle i tyle wzrostu, to i to robić, no to nie, no to już trzeba to jakoś coś pomyśleć inaczej jednak. Ale ja mówię o takich, wiecie, wartościach. Po 27 latach zrozumiałam też, znaczy może nie 27, przesadzasz, Nati, 25. Naprawdę wiem i doceniam to, jak bardzo, jak ważni są przyjaciele. Ja mam 4 przyjaciółki, które są najwspanialsze na świecie. Uwielbiam je. I niektóre z nich znam dłużej, niektóre krócej. Ja zawsze miałam przyjaciółki, ale nie chcę, żeby to źle zabrzmiało, ale że one po prostu były. Że jakoś ja nie wkładałam aż tak dużo, wiecie, myśli w to, żeby być lepszą przyjaciółką dla nich też, żeby poprawić te relacje, żeby to była super relacja na całe życie. Ale to się właśnie zmieniło, bo to przyjacielska relacja jest taką relacją w tym sensie, nie wiem, jak relacja romantyczna, że nad nią też trzeba pracować, nad każdą relacją w życiu tak naprawdę trzeba pracować. I Bardzo jestem wdzięczna za to, bo tak jak powiedziałam wam, no dziewczyny w moim życiu są cudowne. Ja mam dużo znajomych, bardzo dużo, ale ta czwórka, no to są osoby, z którymi no nie wyobrażam sobie mojego życia bez nich. No, to jest po prostu moja rodzina. I jeśli już jesteśmy przy rodzinie, to też jest coś, co teraz już wiem, że też trzeba dbać o relacje rodzinne. Ja naprawdę, moja rodzina jest wspaniała. Bardzo ich kocham i bardzo się czuję dobrze, że wiecie, że jak jadę do domu, to wiem, że jadę do miejsca, gdzie czuję się totalnie kochana. I to jest, no, to jest cudowne uczucie i to też, wiecie, ja to tak teraz tak to opisuję, bo chyba jakoś wcześniej nie patrzyłam na to aż tak świadomie. I też chcę być dla nich lepszą osobą. W ogóle chcę być lepszym człowiekiem. Właśnie dla mojego partnera, dla siebie. Halo, dla siebie. Dla moich przyjaciółek i dla mojej rodziny. Ale znów, to też wiecie, nie jest tak, że tutaj no chcę być lepszym człowiekiem, jestem takim super człowiekiem. No czasem kurde bela nie jestem, no. Czasem w ogóle nie. Czasem jestem bardzo daleka od tego. Demony podążają za nami zawsze. Ale się staram. I mam nadzieję, że mi to wychodzi i tak chyba jest całkiem. Zapytajcie ich, albo nie wiem, nie pytajcie. Nie no, zapytajcie. <laughs> Ale czekajcie, co ja dam? No właśnie, chodzi o to, że ja też zdaję sobie równocześnie sprawę, że nie wszyscy mają taką możliwość, żeby powiedzieć coś takiego o swojej rodzinie, bo czasem nasze rodziny, znaczy nasze po prostu, no rodziny nie zasługują na to, żeby się tak nazywać. I uważam, że nieutrzymywanie kontaktu z takimi ludźmi, którzy robią nam źle, jest czymś, co powinniśmy zrobić w takich sytuacjach. Ale wracając, no można sobie wybrać swoją rodzinę i to też mogą być przyjaciele. Niemniej tak, o relacje w życiu trzeba dbać, trzeba pracować, trzeba wkładać w nie wysiłek. Niemniej to nie jest taki wysiłek, czy coś ciężkiego, po prostu właśnie jakaś taka praca. I za ludzi w moim życiu jestem bardzo wdzięczna i to jest totalnie super. Cieszę się, że mogę coś takiego powiedzieć. Ale no właśnie, to też jest coś, co chciałabym powiedzieć, że my sobie wybieramy ludzi w życiu. Może no rodzinę w sensie taką z krwi, nie do końca wiadomo, ale to nie jest tak, że nie wiem, że trafiamy tylko na złych przyjaciół albo tylko na złych partnerów. No niestety mniej lub bardziej świadomie sobie ich wybieramy i to już od nas zależy, wiecie, czym szybciej jakoś się wymiksujemy z jakiejś sytuacji, czy nie. I dlatego też jest bardzo tak ważne kochanie siebie, bo Myślę, że trzeba, wiecie, zanim się wejdzie w jakąś relację, szczególnie romantyczną, to trzeba kochać siebie na tyle, nie mówię, że na 100%, ale na tyle, że jak widzisz, że coś jest bardzo nie tak, to że jednak jesteś w stanie postawić te granice i zadbać o siebie, albo po prostu właśnie z tej sytuacji wyjść. Zdanie, które często sobie powtarzam i towarzyszy mi często, to jest to kogoś tłumaczy, ale nie usprawiedliwia. Ja nigdy miałam bardzo duży problem z stawianiem granic, nauczyłam się tego w sumie dosyć niedawno. Cieszę się bardzo, bo to jest bardzo istotna umiejętność. W ogóle jestem bardzo asertywnym człowiekiem i <laughs> się z tego cieszę. Chodzi o to, że to daje, wiecie, to daje jakieś takie duże jakiegoś takiego zrozumienia wobec kogoś, ale zarazem nie daje przyzwolenia na słabe zachowanie tej osoby. To znaczy, nie wiem, ktoś był dla ciebie super niemiły, super był wredny, ale miał bardzo zły dzień. Taki, wiecie, na zasadzie takiej, że coś wydarzyło się niedobrego. I okej. I ja cię rozumiem, bo miałeś zły dzień i to cię tłumaczy, ale to nie usprawiedliwia tego, że źle się zachowujesz wobec mnie. I to jednak stawia gdzieś tą granicę. To kogoś tłumaczy, ale nie usprawiedliwia. Rzecz, której cały czas się uczę, ale już i tak chyba idzie mi dużo lepiej. Nie, no idzie mi po prostu dużo lepiej. To jest to, że milczenie, słuchajcie, naprawdę jest złotem. Naprawdę milczenie jest złotem. Największą swoją siłę czasem pokazujemy, nie komentując niczego w żaden sposób. Ja miałam taką olbrzymią potrzebę, wiecie, sprostowywania tego, co, nie wiem, co się wydarzyło, albo coś, co źle powiedziałam, albo jakoś odpowiedzenia zawsze, żeby moje słowo było ostatnie. Nie, nie. Cicho. Największą siłę bardzo często pokazujemy właśnie nie mówiąc nic. I to jest uwalniające. To daje tyle jakiegoś takiego spokoju. Wspaniała rzecz. Ostatnią z kwestii, które chciałabym dziś poruszyć, to jest coś bardzo oczywistego. Coś bardzo oczywistego, ale coś, co mi towarzyszy może, nie wiem, jakoś od początku tego roku i co tak sobie właśnie mocno zinternalizowałam i tak do mnie doszło, to jest to, że kiedyś umrę. Kiedyś mnie po prostu tu nie będzie. I daj Boże, żebym dożyła wieku, że będę babcią. Chciałabym być babcią, chcę być babcią. Wiecie, taką babcią. Takie nosić wygodne buciki i skarpetki i w ogóle. Ale równie dobrze mogę nie mieć tego przywileju.
Dlatego staram się być, po pierwsze, zawsze... To jest w ogóle wdzięczność to jest coś, co mi pomaga w złych sytuacjach, w których czuję się źle. I jak sobie nazwę to, że kurde, widzę, mówię do was teraz. Mam gdzie spać i mogę iść do sklepu i kupić to, co chcę do jedzenia. Jestem bogata, to jest kurde bela bogactwo, słuchajcie. To jest wspaniałe. Mam jeszcze ludzi do tego, którzy mnie kochają, no. Wow. Jednak jak się, wiecie, to życie składa się z takich małych momentów, z takich, nie wiem, że się cieszysz, że słońce zaświeciło albo napijesz się dobrej kawy. Jak się to wszystko tak bardzo docenia, to później docenianie tych dużych rzeczy jest ekstra. Nie przelatuje to przez ciebie tak bardzo. Więc kiedyś umrę, oby jak najpóźniej. I w momentach, kiedy na przykład czegoś się boję, na zasadzie takiej, że nie wiem, zrobić to, nie zrobić. A jak coś, nie wiem właśnie, czy tutaj nagrywać do was, czy nie. Co powiedzą, co z tego? Słuchajcie, ja kiedyś umrę, nie chcę się zastanawiać, czy nie chcę czegoś żałować, że czegoś nie zrobiłam. Czy zagadać do kogoś, czy nie zagadać. To, wiecie, nie chcę, nie, bo, o! Chcę się dobrze bawić w życiu. Chcę korzystać jak najbardziej mogę i dobrze bawić. Mam tu nawet tatuaż. Fun na wardze mam. Pokazuję teraz. Mam wytatuowane na wardze fun i to i nie mam tu na myśli tylko, że codziennie impreza. Woohoo! Znaczy, znów, każdemu według potrzeb. Jeśli ktoś ma taką potrzebę przez jakiś czas, no to hej. Ale to bardziej chodzi o to, żeby się dobrze bawić, żeby właśnie żyć w zgodzie ze sobą i robić rzeczy, które cię uszczęśliwiają, z ludźmi, którymi kochasz i właśnie kochać siebie też tym samym. Ja się naprawdę dobrze bawię w życiu. I to, że kiedyś umrę, to też jakoś mocno zrozumiałam to, że nigdy nie będę tak młoda, jak jestem teraz. Da, B. W oczywisty sposób. I że nigdy nie będę miała takiego ciała, jakie mam teraz. Takiego po prostu. <laughs> No nie, no co wam mogę powiedzieć? Nie jest tak, że jestem całkiem, całkiem ładna jestem, co będę udawać? Jestem brzydka.
Jestem ładną babeczką, ładną babeczką i chcę się z tego cieszyć. Kiedyś będę stara. Będę stara i będę miała stare ciało. I teraz, żebyście mi nie powiedzieli, że no ty coś tam, coś tam w ogóle ten... Słuchajcie, miałam dwie cudowne babcie. Wspaniałe. Babcie Ole i babcie Lusie. I <laughs> nie chcę płakać, nie chcę płakać. Bardzo dużo się od nich nauczyłam, bardzo często o nich myślę, myślę o tym, co mi powiedziały i wiecie, jakie były i dużo z tego czerpię. Niemniej jednak widziałam je stare. No jak masz ponad 80 lat, to nie jesteś w podeszłym wieku, jesteś po prostu stary. I oczywiście masz w sobie ogrom mądrości życiowej. Zdobywasz to znów właśnie przez całe swoje życie. Wiedza, wszystko. No ale jednak fizycznie, no to nie jesteś tak, jak miałeś te 27 lat, tak jak ja teraz, prawda? I taka do tego jest, słuchajcie, historia, która jakoś bardzo mi to... Chyba to był właśnie moment, kiedy tak mocno zdałam sobie z tego sprawę. Moja sąsiadka, spotkałam moją sąsiadkę, mieszkam w bloku i żeby dojść do windy, to trzeba przejść kilka schodków, tam 5 schodków. I ta sąsiadka, ja byłam przy windzie, sąsiadka szła, ja chciałam jej oczywiście pomóc, ale powiedziała, że nie, że wiecie, powiedziała, że chciała sobie tak poćwiczyć, no też jest to jednak dla niej jakiegoś ćwiczenia. I już jak kończyła wchodzić po tych schodkach, to powiedziała mi: pani sobie nie zdaje nawet sprawy, jakie to szczęście, że jest pani młoda. I ja tak pomyślałam wtedy, że kurde tak, że naprawdę tak jest. Że nic mnie nie boli, że jak chcę, to mogę skoczyć te 5 schodków naraz. Co innego, że najprawdopodobniej koncertowo bym się wywaliła, ale mogę to zrobić, jeśli chcę. Dlatego bardzo staram się cieszyć moją młodością i wierzę, że będę kiedyś babulinką i będę wspominać, o, pamiętam, jak siedziałam na mojej zielonej kanapie i nagrywam pierwszy odcinek mojego podcastu. Kto wie? Może wtedy też będę nagrywać podcasty. To by było niezłe, co? Haha, <laughs> ekstra. Zdaję sobie sprawę z tego, że szczęście to jest jakiś taki... Że to nie jest tak, że się jest super szczęśliwym cały czas, że to nie jest tak, że się w takiej euforii, ale ja naprawdę mogę powiedzieć, że jestem szczęśliwym człowiekiem i to chyba najbardziej mnie cieszy, że Moje życie jest dobre po prostu i mam w sobie dużo jakiegoś takiego spokoju i bardzo dużo się nauczyłam. Bardzo dużo się nauczyłam. I jestem wdzięczna sobie, wdzięczna za to. I sobie, i ludziom, których poznałam. Mojej terapeutce. Kasia, pozdrawiam cię. I to jest ekstra. I naprawdę nie mogę się doczekać, jak będzie wyglądać reszta mojego życia. Cieszę się bardzo, że byliście tutaj dziś ze mną. Tak wam powiem, że to jest trzeci raz, który to nagrywam, albo nawet czwarty. Jak miałam masę jakichś problemów. Ale hej, nie ma co się poddawać, prawda? Dziękuję wam bardzo i bawcie się dobrze i słyszymy się niebawem. Całusy!